Cześć! Dzisiaj bardzo prosty przepis na pierogi z kaczką i suszonymi lub wędzonymi śliwkami. Po pierwsze musimy mieć kaczkę. Czasami po świętach zostaje Wam trochę kaczki, no ale jeżeli chcecie pierogów zrobić sporo, to i kaczki musiałoby Wam sporo zostać. Dlatego ja po prostu całą kaczkę upiekłem. Jak piekę kaczkę, macie na innym moim filmie pokazane. Możecie tę kaczkę upiec, możecie ją usmażyć. Ważne, żeby było mięso już nie surowe. No i najlepiej miękkie. Jeżeli pieczecie kaczkę, to zostawcie również z kaczki sobie tłuszcz. Ten tłuszcz dodamy do tego naszego nadzienia, będzie ono wtedy smaczniejsze. Potrzebujemy oczywiście śliwek. Śliwki ja mam tutaj połowę suszonych, połowę wędzonych, ale możecie wybrać sobie jedną, jeden wariant. Dużą garść, tyle co tu widzicie. Będzie nam potrzebne również czerwone wytrawne wino. Będzie nam potrzebna również na pierogi mąka, jajko, sól, gorąca woda, niewrząca, gorąca, no i olej, cztery pięć łyżek oraz przyprawy, ziele angielskie i liść laurowy. Jeżeli po ten, ta wasza kaczka nie jest dobrze doprawiona, no to ją również trzeba trochę posolić, trochę dać pieprzu. Na początek robimy taką rzecz. Wsypujemy sobie swoje śliwki do jakiegoś rondelka. Zalewamy je winem, około szklanki wina. Dodajemy liście i ziele. Doprowadzamy do zagotowania i gotujemy na małym ogniu dziesięć minut. Chodzi o to, żeby te śliwki nam tutaj zmiękły. Jak zmiękną, odcedzamy nasze wino i śliwki zostawiamy do ostudzenia. W tak zwanym międzyczasie musimy zająć się kaczką. Nie możemy wpakować do naszego pieroga takich dużych kawałków kaczki, a więc musimy je albo drobno pokroić, albo zmielić w maszynce na jakimś grubym oczku najlepiej, żeby trochę tej kaczki, tej konsystencji kaczki zostało. Ja natomiast kroję w drobną, w drobne kawałki.
Ciasto na pierogi. Jak zrobić ciasto na pierogi, pokazuję też w innym filmiku, ale dla skrótu. Niecały kilogram mąki łączymy z gorącą, ale nie wrzącą wodą, pół litra, jednym jajkiem, półtorej łyżeczki soli. Mieszamy to wszystko, może być w misce, może być na stolnicy i potem rozgniatamy i to musi trwać minimum dziesięć minut. Dodam sobie teraz oleju, kilka łyżeczek, cztery łyżeczki mniej więcej. Wyrabiam jeszcze trzy cztery minuty. Ciasto przykrywam ściereczką, żeby sobie odpoczęło. No, przez dwadzieścia trzydzieści minut. Śliwki nam się pogotowały, trochę przestygły i kroimy je teraz w mniejsze kawałeczki. Śliwki pokrojone, posiekane dodajemy do mięsa z kaczki. Oczywiście bez ziela angielskiego i liści laurowych, z którymi się gotowało. Rozpuściłem sobie tutaj też mój tłuszcz po pieczeniu kaczki. Dodam go trochę, wymieszam, spróbuję, jak to wszystko smakuje, ewentualnie doprawiam solą, pieprzem i wstawiam to jeszcze do lodówki, żeby mi bardziej się zestaliło, szczególnie ten tłuszcz, który dolałem, będzie mi wtedy łatwiej nakładać to na pierogi i lepić. Ciasto się sobie odpoczęło, musimy podzielić to na takie kawałki, żeby po rozwałkowaniu zmieściły nam się na stolnicy lub na stole. Jeden kawałek zostawiamy pod przykryciem, żeby nam nie obsechł. A drugi trzeba będzie rozwałkować. Podsypujemy trochę mąką. Również wałek dobrze jest przetrzeć mąką, żeby się nie przyklejał do ciasta. I rozwałkowujemy na grubość mniej więcej dwóch do trzech milimetrów. Dobrze, żeby to ciasto było cienkie. Teraz jakimś kubeczkiem wykrajamy sobie kółeczka. Resztę ciasta zbieramy. Nakładamy farsz, mniej więcej łyżeczkę.
Czas na zawijanie. Zawijać można różnie. Jedni biorą i zaczynają od środka. Ja tak też lubię. Potem ściskam sobie brzegi, żeby farsz nie wychodził mi z żadnej strony. A potem robię takie szczypanie. I dzięki temu pierogi wychodzą w miarę ładnie, kształtne, no i z takimi falbankami. Kładziemy je potem na tacy posypanej mąką, żeby nam się nie przykleiły. Pierogi ulepione. Możemy teraz je po prostu zamrozić na później, a żeby były gotowe, należy je wrzucić na wrzącą wodę, wrzącą, osoloną wodę. I czekamy, aż wypłyną na wierzch. Od momentu, kiedy wypłyną, wypłyną trzy minuty i są gotowe.